Na białym tle loga Nauka tu lubię oraz Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Poniżej napis prezentują trzy animowane postaci. Dziewczynka i dwóch chłopców cieszą się i skaczą na trampolinie na tle łąki oraz gór. Pojawia się czarno-szara plansza z wielokątami, na niej biały tekst. Odcinek. Dlaczego węgiel się pali? Z cyklu Bajtel na tropie wiedzy. Części planszy spadają w dół i pojawia się postać prowadzącego odcinek Tomasza Rożka. Jest ubrany w niebieski sweter i znajduje się w lekko zaciemnionym studiu. Na tle prowadzącego przelatuje biała para wodna. Granatowe tło, bryła węgla. Obraca się, a pod nią animacja ognia. Nad ogrzewaną bryłą pojawia się para wodna, po lewej stronie biały napis H2O. Para zmienia kolory, ogień nachodzi na całą bryłę węgla. Na tle prowadzącego po lewej stronie ogniste kule z literami C połączone wiązaniami. Po prawej stronie drewniany pień, po lewej zawinięty na końcach papier. Drzewo iglaste zmienia się w bryłę węgla. Na białym tle żółte atomy węgla połączone czarnymi wiązaniami. Połączenia rozrywają się, atomy lecą ku górze. Część z nich zatrzymuje się w roślinach i w nie wnika. Między atomami ponownie tworzą się wiązania. Na tle prowadzącego pojawia się duży budynek z trzema kominami, z których leci obfity dym. Kolejno po obu stronach cztery rzędy ognistych kul z literami C połączonych wiązaniami. Po lewej stronie jasna skała w odcieniach szarości, beżu oraz bieli.
Węgiel spalamy, żeby się ogrzać albo ogrzać wodę, a jak mocno ją ogrzejemy i zamienimy w parę, możemy jej ciepło zamienić w energię prądu elektrycznego. Tak działa większość elektrowni w Polsce. Węgiel rozgrzewa wodę, ta zamienia się w parę i pod wysokim ciśnieniem jest kierowana na turbinę. Turbina, jak wiatrak na wietrze, rozkręca się i w ten sposób powstaje prąd. Potem mamy go w gniazdku, ale trochę się zagalopowałem, bo w dzisiejszym odcinku chcę opowiedzieć o tym, czy łatwo jest w ogóle podpalić węgiel. Węgiel nie od razu się zapala. Po to, by to się stało, trzeba go mocno podgrzać. Na początek węgiel traci wodę. Tak, tak, węgiel kamienny ma w sobie wodę. Jest trochę jak gąbka. Więc pierwszy krok to ogrzewanie i odparowanie wody, która siedzi w nim w środku. Gdy prawie cała woda już zniknie, zaczynają się zapalać inne gazy, które znajdują się w bryłce węgla. To podnosi temperaturę tak bardzo, że w końcu zaczyna się palić węgiel właściwy, czyli ta czarna skała, którą z podziemi wyciągają górnicy.
Energia zmagazynowana jest w połączeniach pomiędzy atomami węgla. Takie połączenia znajdują się nie tylko w węglu kamiennym, ale także na przykład w kawałku drewna albo w kartce papieru. Papier jest zrobiony z drewna, a węgiel wydobywany z podziemi powstał z roślin, także z drzew. Połączenia między atomami węgla, które kiedyś budowały drzewa, teraz znajdują się w węglu kamiennym. Im wyższa temperatura, tym więcej wiązań węglowych zostanie rozerwanych i tym więcej energii uzyskamy. Kartkę papieru czy kawałek drewna podpalić łatwiej, ale nie ogrzeją nas tak jak węgiel, bo w nich wiązań węglowych jest po prostu mniej. No dobrze, a co dzieje się z atomami węgla, gdy już połączenia między nimi zostaną rozerwane? Nic. Nic się nie dzieje. Ulatują do atmosfery. Z niej mogą być z powrotem wychwycone przez rośliny, w tym drzewa, i znowu będą połączone z sobą. W tych połączeniach zmagazynowana jest energia, którą można odzyskać, spalając drewno. Niestety, gdy spalamy za dużo, zaczynają się kłopoty. Środowisko zaczyna być zanieczyszczone, a klimat zaczyna się ocieplać, a to może być źródłem prawdziwej katastrofy. No dobrze, w takim razie dlaczego węgiel się pali? Bo sporo w nim długich łańcuchów węgla, które rozrywając się oddają energię. Inne skały, takie jak na przykład granit, choćby nie wiem jak bardzo się starać, nie zapalą się, bo nawet jeśli są w nich atomy węgla, nie są one połączone w łańcuchy.
Na białym tle napis. Film zrealizowano w ramach projektu edukacyjnego EcoBajtel. Projekt dofinansowano ze środków Fundacji Orlen. Poniżej loga. Fundacja Orlen. Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Kopalnia Guido. Sztolnia Królowa Luiza.